Siemaneczko, ziomeczki. Z tej strony Kubek. Jeden, dwa, cztery, pięć. A to kolejny, czyli trzeci odcinek z Happy Wheels na moim kanale. No dobra, pierwszy level to Sword Throw. Dobra. Jest double. Triple. Double. I teraz dzie- dziecko tylko. Najmniejszy obiekt. Ja, prawie headshot. Prawie. Prawie. Jest! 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 Pora na rope swing teraz. Poczekajcie, no muszę, bo coś mi się zbaguje z programem. Dobra. Jest, jak to złapałem w powietrzu. Dobra. Kolejny przyszedł. O kurde, sorry za kursor. Nie skapnąłem się. Jest. No, takie rope swingi to sobie możecie robić. Prawie! Naprawdę tak blisko. Miałem głowę już prawie czapkę na zwycięstwie, ale nie udało się. W tym y, levelu muszę, będę musiał wybrać będę musiał wybrać P S cztery lub Xbox One. Dobra, poczekajcie chwilę, ja zastanowię. P S cztery <laughs> wybieram. Ja nie mogę. Fajny level. Naprawdę spoczko. Dobra, jeszcze z was zagram. Dobra, tu myślę, że będzie się tak kółeczko kręcił. Dobra, szybko, szybko. Nie mam czasu. A, nie mogę. Nie. Jaki fart. Nie, jestem tu tylko. Dobra. Dobra. Teraz powinno być dobrze. Muszę to przejść? Okej, chyba to przejdę. Chyba. Muszę. Okej, tu jest wolna droga. Tu jeden. Jest! Jest, żyje jeszcze. Really? Jeszcze bał. No jeszcze muszę przez to. Ale dobra, najważniejsze, że jeszcze żyję. Żebym głowy nie straciła. Dobra. <laughs> Okej. Teraz nie wyjdę. Dobra, co tu jest? Jest! Wygrałem! Jest! Co to było? Ledwie co, ale wygrałem. Dobra, poczekajcie, muszę... To jest już ostatnia mapka jakby, co? Spoko.
Dobra. Noobem to ja nie jestem. W Happy Wheelsach przynajmniej. A to dobrze, że to przynajmniej znika. Dobra. I no pro... Dobra, w tym odcinku to już było na tyle. Jeśli ten odcinek się spodobał, nie zapomnij dać lajka. No, narka.